Cześć! Z tej strony Kamil i kanał Klocki Kamila. Mam Wam dziś do pokazania aż trzy książeczki z wydawnictwa Ameet. Każda z nich zawiera blister z figurką czy też klockami. Mamy tutaj Przygody szturmowców z serii Lego Star Wars, w której dostajemy figurkę szturmowca. Druga książka to Witaj w Hogwarcie z serii Lego Harry Potter. Mamy tutaj figurkę Harry'ego, Hedwigi i kilka akcesoriów. I ostatnia książeczka to Witaj w moim świecie z serii The Lego Movie dwa. Dostajemy tu dość sporą ilość klocków. Są nawet trzy klocki z nadrukami i możemy tu z nich tworzyć różne modele królowej Wisi mi i Powiewa. Nie wiem, jak to się czyta, ale wisi mi to i powiewa. To co? Zacznijmy sobie może od Star Warsów. Z samej okładki możemy się dowiedzieć, że w środku mamy komiksy, zadania oraz minifigurkę. Przekartkuję Wam zawartość, żebyście mogli zobaczyć, co mniej więcej jest w środku. Myślę, że wydawnictwo Ameet nas nie zawiedzie. I tym razem, jak zwykle, mamy tutaj dobrą jakość papieru oraz bardzo ładnie wykonane ilustracje. No a w środku, jak już wspominałem, mamy komiks, no i różne zadania, łamigłówki. To w takim razie zbudujmy naszego szturmowca. Tak prezentuje się on z bliska. Ma on jednostronną buzię z takim jakby zdziwionym wyrazem twarzy. Ma dołączony jeden karabin. To taka pospolita figurka, ale jeśli jeszcze jej nie macie, to możecie ją dostać właśnie z tą książeczką. To teraz bierzemy się za książkę Witaj w Hogwarcie. Nie ma w niej komiksu, ale za to są tylko zadania. To teraz przekartkuję ją wam mniej więcej.
A teraz bierzemy się za figurkę. Jeśli chodzi o figurkę, to mamy tutaj Harry'ego Pottera w wersji dziecięcej. Ma on krótkie czarne nóżki, bez żadnego nadruku, szary sweterek, a pod nimi, a pod nim koszulę z krawatem, a buzia jest dwustronna. Z jednej strony ma uśmiechnięty wyraz twarzy, a z drugiej przerażony. Mamy tutaj również sowę Hedwigę, która ma ładnie nadrukowane upierzenie. I mamy tutaj również kilka akcesoriów. Dwie różdżki, gazetę The Boy Who Lived, chłopiec, który przeżył, no i miotłę. Według mnie bardzo udany dodatek. I na koniec zostało nam The Lego Movie dwa. W tej książeczce znajdziemy zadania, komiksy oraz trzy modele do zbudowania. Przekartkuję kilka stron, żebyście mogli ją sobie zobaczyć. No, tak wygląda. I na końcu mamy aż dwie strony z naklejkami. Także, jeśli lubicie kleić, to ta książka jest dla Was. Tak wyglądają wszystkie klocki po wyciągnięciu z blistra. Są tu czterdzieści dwa klocki, w tym fajna korona, trzy klocki z nadrukami, trochę transparentnych i reszta podstawowych klocków. Dobra, to budujemy po kolei te modele. Tak wygląda pierwszy model. Jest to taka jakby piramidka. Tak wygląda z tyłu. Tak wygląda drugi model. Przypomina mi pytajnik. To teraz bierzemy się za trzeci i ostatni model. A trzeci wygląda trochę jak zero. Szkoda, że nie można zbudować tego konika z okładki. To jeszcze rzut oka na wszystkie dodatki z książeczek. A moim faworytem jest z tych książeczek Harry Potter. A wam, który dodatek spodobał się najbardziej? Dajcie znać w sekcji komentarzy. Do usłyszenia. Cześć!